Okazuje się, że styczeń to nie jest najlepszy okres, żeby odwiedzić rezerwat Wulkany Błotne, ponieważ w tym czasie jest tu niesamowicie grząsko. Z dziewczynami kilka razy się wywróciłyśmy, jesteśmy całe w błocie. Jest to też dosyć niebezpieczne, więc po zobaczeniu z grubsza, jak to wygląda, proszę bardzo, przepięknie z góry. O zejściu tam na dół nie ma w ogóle co marzyć. Podejrzewam, że skończyłybyśmy zatopione tam w błocie. Więc póki co powolutku wycofujemy się. O, proszę bardzo, jak wyglądają moje buciki. Niestety przewróciła się w błoto, proszę bardzo.
Tak. Za dużo tutaj błota. Się okropnie ślizgam.